Wiesz, taka jest primo rzecz, która trzyma mnie przy życiu. Taka, że po pierwsze primo, nie odbieram żadnych listów od prokuratury, pierdolnie. Patrz, zawiadomienie kolejne, kolejne zawiadomienie. Wal mi to. Tu jakieś zawiadomienie. Ja nie obchodzę się z prokuraturą. Jedyne, co mnie interesuje, to dobrze zjeść. Zobacz na to. Najpierw dajemy kawałek żywieckiej. Lubię wszystko, co jest z Żywca. Gordon Ramsay pokazywał. Się tak robi. Dobra, jestem pro w tym. Druga sprawa. Bierzemy kawałek pajdy chleba. Wchodzimy na talerz, dosłownie. I co robimy dalej? Ser kroimy na małe kawałeczki, na cienkie plastry. Także patrz. Ach. Weźmiesz dwa plastry, trzy plastry i dasz tu kiełbasy żywieckiej. Będzie fajnie. Jest! Na wierzchu. Idzie do piekarnika. Ja robię chlepizzę. Ogólnie możesz dodać jeszcze swoich własnych składników. Why not? Zobacz, widzisz to? Widzisz to? Holy shit, widziałeś taki ser ciągnący się jak w reklamach. Widziałeś taką reklamę? Zobacz. No i tak się robi chlepizzę.